Jeżeli chodzi o trudność, to ten element chyba jest najbardziej skomplikowany, ale myślę, że sobie jakoś tam z nim poradzimy. Tutaj wyciąłem jeszcze taki właśnie, to jest sklejka czwórka, a tutaj wyciąłem taki po prostu ten element, który tam chowam środek. Zaraz to spasuję, bo jedną ręką tak nie za bardzo mogę. I tak to będzie wyglądać. Zaraz pokażę efekt końcowy. Wow. Myślę, że się udało. Nóż mogę odstawić. Nóż mogę odstawić. No i pokażę, co to wyszło. A tak to wyszło. Nie jest źle, proszę pana. No, elegancko. Lecimy dalej. Tak jak mówiłem tutaj przy tej konstrukcji tak naprawdę ciężko ustalić wymiary, więc pozostaje tylko nam kątownik. Mówię, tu mam środek równy, więc baza mam tak naprawdę na boki się po prostu łapie, na boki łapie wymiary, bo ten środek musiał być równy z tego względu, że tu są wysuwane szuflady, więc ta cała płaszczyzna i ta druga muszą być równolegle, więc to mamy po sprawie. No, przykładamy sobie kątownik. I tu mam O, nie wiadomo w którym miejscu, a tutaj kątowniczek. Dobra. O, dobra. Teraz ten słupek muszę jakoś ustawić, więc również podłogę też mam równą, więc znowu kątownik. O. Tu mam już ustawione elegancko. O to chodzi, że tutaj będę chciał zrobić drzwiczki, taki schowek na buty, bo wiadomo, wchodzimy do naszego kampera i zawsze jest problem z butami. Tutaj mam kuchnię, więc nie ma możliwości gdzieś jakichś dodatkowych schowków, więc fajnie, nie wiem, czy zrobię otwieraną od góry, czy na bok, ale generalnie taki jest plan, żeby to był schowek na buty. Nie, może jeszcze w środku jakąś półkę. Chyba dam półkę, tak myślę. Dobra. Ścisk bardzo fajnie pomaga w pracy. Dobra. Kontrola. Kontrola musi być. O, jest idealnie. I tutaj ten słupek, chociaż on zarąbiście się mocno trzyma, ale też go muszę ustawić tak naprawdę do tej płaszczyzny, bo tu będzie szafka, wiadomo, chciałbym ten front, żeby był równy, żeby miał kąty przede wszystkim. No i też go tutaj zaraz poprzeczkę górną łapię. I co tam jeszcze? I poprzeczkę górną łapię. A zanim poprzeczkę górną łapię, to dlaczego tego nie wyciąłeś na kąt? No dobrze. Na razie łapię na blachowkręty, a później dopiero będę to nitował, bo jest mi po prostu łatwiej. Tak nie muszę rozwiązać, tylko pyk, wykręcam wkręt. Dobrze. Czyli to muszę uciąć na kąt. I to też muszę uciąć ładnie na kąt. Dobra, zaraz będę. Idę uciąć. Jestem. Gdzież to miałem?
Tutaj. Dobrze. Picobello. To mi się podoba najbardziej. Mam zawsze elegancko, równiutko, bez żadnych komplikacji. Dobrze, łapiemy kąt. Dobrze, możemy złapać dalej. O. Czyli to na maksa. No. Idealnie. A to jest tak zarąbiście mocna konstrukcja. No i to będę miał ładną szafeczkę na buty. Jeszcze tu trzeba będzie to wyrównać. Ale jest dobrze. Tak wyszła ta zabudowa. Naprawdę mega mocna konstrukcja. Powiem gdzieś to tam. No nie idzie tego szarpnąć tak naprawdę. Bardzo fajnie to wyszło. To będzie po prostu tutaj na buty, reszta jakiś schowek. To wiadomo, jeszcze kawałek tutaj będę musiał docieplić. Ale generalnie zaraz płytuję i jest pięknie. A to druga strona łóżka.
Siedziska, przepraszam. To łóżko, część konstrukcji. To właśnie będę jeszcze dorabiał półkę, czyli to będzie jakby taka wnęka, szafka. Tu będzie wysuwany stół, a nad stołem robię taką dużą szufladę, bo tak naprawdę nad stołem, no szkoda, żeby ta przestrzeń tak naprawdę w tym luku bagażowym, szkoda, żeby tego nie wykorzystać. Więc tu zrobię wysuwaną szufladę, taką jedną dużą. No i tam to samo, tu u dołu będzie, chcę dać całą elektrykę. No i tu u góry będę miał taką dużą, dużą fajną szafkę. Bardzo ciężko było wyciąć ten cały element. Chciałem, żeby od razu te elementy, które wyciąłem, żeby to były fronty. A że trochę było rzeźby, ale myślę, że się udało. No to jest zabudowa nadkola. Właśnie tu w tym miejscu koło zbiornika będę chciał dać pompę, żeby maksymalnie wykorzystać tę przestrzeń. Ale mówię, kątowniczek 20 na 20 razy 1,5. Bardzo fajny, malutki, ale konstrukcja naprawdę bardzo sztywna. Że tutaj docelowo chyba będzie kompresor, ale jeszcze tego nie wiem. Przygotować muszę porządne wzmocnienie, a co będzie później, to zobaczymy.